Odeszła bez wahania. A teraz toniesz w ciszy, wpatrując się w pustą przestrzeń, gdzie jej obecność kiedyś rozświetlała twój świat. Siedzisz tam, serce wali ci jak młotem, myśli pędzą, czujesz, jakby ziemia pod tobą się zawaliła. Dałeś jej wszystko, lojalność, obecność, miłość. Ale nic z tego nie powstrzymało jej przed odejściem. Cierpisz, ale wkrótce staniesz się mężczyzną, którym miałeś być. Bo twoja historia nie kończy się tutaj. Tu się zaczyna. Jeśli tu jesteś, prawdopodobnie jesteś złamany. Nie słaby, nie żałosny, po prostu złamany. Każdego ranka budzisz się z ciężarem tak ciężkim na piersi, że oddychanie wydaje się być treningiem. Przeglądasz stare zdjęcia, odtwarzasz stare SMS-y i pytasz siebie, dlaczego nie byłem dla niej wystarczający? Czy ona w ogóle za mną tęskni? To ból. Ale co ważniejsze, to energia. A energia, kiedy nauczysz się ją kontrolować, staje się siłą. Większość mężczyzn nie radzi sobie z bólem, uciekają od niego. Społeczeństwo wmówiło im, że nie powinni cierpieć, że muszą szybko iść naprzód, odbić się od dna, pójść na siłownię, wrzucać jaskrawe zdjęcia, żeby pokazać, że wygrywają. Ale to eskapizm. Piją, gonią, przewijają. Wszystko w tym samym cyklu, próbując uciec od emocjonalnej prawdy. Dlaczego tak wielu mężczyzn załamuje się po rozstaniu? Bo zbudowali swoją tożsamość wokół niej, a nie wokół siebie. Oddali swój emocjonalny fundament kobiecie. Kiedy odeszła, zabrała to wszystko ze sobą. To nie miłość. To zależność. Powiedzmy sobie szczerze, mówiono ci, że bycie lojalnym, miłym, obecnym i kochającym wystarczy, żeby kobieta została. Ale współczesne randki nie są takie proste. Mogłeś zrobić wszystko dobrze, a i tak cię odrzucono. To nie twoja wina. Ale twoja reakcja na to jest twoją odpowiedzialnością. Ból jest jak piec. Nikt nigdy nie stał się silniejszy dzięki wygodzie. Ostrza nie są wykuwane w temperaturze pokojowej. Potrzebują ciepła, nacisku i czasu. Nie rozpadasz się. Jesteś przekuwany. Ale tylko wtedy, gdy przestaniesz opierać się ogniowi. Milczenie.
Jest strategią, nie słabością. Kiedy kobieta odchodzi, większość mężczyzn wpada w panikę. Chcą odpowiedzi, zamknięcia, udowodnienia, że byli godni. Więc wyciągają rękę, wkładają całe serce w wiadomości, piszą długie SMS-y, mając nadzieję, że w końcu to zrozumie. Ale w chwili, gdy zaczynasz gonić za kimś, kto cię zostawił, nie okazujesz miłości, sygnalizujesz słabość. Prawdziwa cisza to nie sztuczka ani faza. To zmiana, wycofanie energii, emocjonalne oderwanie, które zmienia cię w głębi duszy. Większość mężczyzn tak naprawdę nie milczy. Oni udają. Przestają pisać, ale śledzą jej historię. Znikają fizycznie, ale emocjonalnie nigdy nie odchodzą. Kiedy twoja cisza jest prawdziwa, kiedy naprawdę odpuszczasz, kiedy twoja uwaga skupia się na twojej misji, twoim celu, na tobie samym, wszystko się zmienia. Kobiety oczekują, że mężczyźni będą za nimi gonić. Kiedy milczysz, burzysz czyjeś przekonanie. Pokazujesz jej, że nie potrzebujesz jej, żeby czuć się spełniona. Prawdziwa cisza wcale nie dotyczy jej. Chodzi o spokój. Wewnętrzny spokój. W chwili, gdy odzyskujesz całą tę mentalną i emocjonalną energię, którą oddawałeś, stajesz się niebezpieczny. Nie dlatego, że stanowisz zagrożenie, ale dlatego, że jesteś niewzruszony. Panuj nad swoimi emocjami. Stań się niezłomny. Jest takie kłamstwo, że okazując, jak bardzo ci zależy, ją odzyskasz. Nie uda jej się. Ona już wie. I to nie powstrzymało jej przed odejściem. Jej decyzja o odejściu nie wynikała z tego, że nie zdawała sobie sprawy, jak bardzo ci zależy. Straciła szacunek emocjonalny. A w chwili, gdy kobieta go traci, pociąg znika. Kontrola emocji jest kluczowa. Różnica między słabymi a silnymi mężczyznami polega na tym, że słabi stają się niewolnikami swoich emocji, podczas gdy silni panują nad nimi. Kobiety mogą mówić, że pragną mężczyzny, który okazuje uczucia, ale podziwiają mężczyznę, który trzyma w ryzach, który potrafi wszystko poczuć, a jednocześnie działa precyzyjnie. To stoicyzm, nie emocjonalne odrętwienie, ale emocjonalna suwerenność. Odkryj siebie na nowo. Ona myśli, że nadal jesteś tym samym facetem, od którego odeszła. Większość mężczyzn zostaje dokładnie tam, gdzie ich zostawiła. Te same nawyki, te same słabości, te same emocjonalne potrzeby. Ale nie ty. Bo trwanie w tym samym stanie jest dla ciebie obrzydliwe. To rozstanie było dla ciebie jak budzik. Spałeś, byłeś słaby, teraz się obudź.
Nie publikujesz selfie z siłowni, ani nie dzielisz się swoimi doświadczeniami w mediach społecznościowych. Mężczyźni, którzy naprawdę się z tym pogodzili, nie mówią. Poruszają się cicho, miarowo, z mocą tak głęboką, że niewidoczną. Można ją tylko poczuć. Zaczynasz budować swoje ciało nie po to, by przyciągać kobiety, ale by odzyskać szacunek. Każde powtórzenie staje się obietnicą. Nigdy więcej nie porzucę swoich standardów dla kogoś, kto mnie nie docenia. Czytasz, piszesz, rozwijasz umiejętności, eliminujesz rozpraszacze, pozbywasz się słabości, które kiedyś domagały się uznania. Twoja przemiana staje się niezaprzeczalna w chwili, gdy przestajesz się przejmować, kto patrzy. Jedyną osobą, na której chcesz zrobić wrażenie, jest mężczyzna w lustrze. Bo teraz każdy twój wybór jest zgodny z tym, kim chcesz się stać, a nie z chłopcem, którego porzuciła. Pewnego dnia dostrzeże coś, co uderzy głębiej niż zazdrość. To podziw. Nie dlatego, że dobrze wyglądasz albo jesteś z kimś nowym, ale dlatego, że stałeś się kimś, kogo nigdy więcej nie dotknie. Nie dlatego, że nie może, ale dlatego, że jej na to nie pozwoliłeś. To prawdziwa przemiana. Nie po to, by za tobą tęskniła, ale po to, by zbudować życie tak bogate, spokojne i harmonijne, że jej nieobecność nawet nie będzie już echem.